Musimy tylko... Ty, no gościu, zostało nam kilka sekund dnia, a ty chcesz mnie tak zbackshotować, gościu! Najpierw mnie weź na randkę! Yes, baby! Siemano się wszystkim, tutaj Chrystian Dab i w tym odcinku będziemy speedrunować dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale bez mapy. Czy uda mi się przejść grę nie używając najważniejszej rzeczy, aby znaleźć dzieci? No to zaczynamy. Juhu! Okej, ludziska, dołączyliśmy do gry i nie możemy w ogóle używać mapy. To znaczy, nie możemy używać tej tablicy, aby znaleźć dzieci, ani kompasu, ani mapy. No to logiczne. Robimy, ludziska, pierwszy poziom, let's go, baby. O, mamy skrzynkę z Fortnite'a, ale... O, o, dostałem siekierę! Co jest? O, to na pewno po nam pomoże, okej. Ale nam będzie na pewno duży problem, nie używając żadnej mapy, bo będziemy musieli normalnie iść po całej, normalnie grze, aby znaleźć jakieś dziecko. To będzie naprawdę masakra, gościu. Okej, ludziska, mamy skórzany korpus. Dirman jest backshot. What the, what the hell? Co jest? Mamy mityczną skrzynkę! O, dostaliśmy kunaj. To nie jest najlepsza rzecz w grze, ale na pewno nam się przyda. Czekaj, to gościu, my możemy od razu e, zdobyć pierwsze dziecko. Okej, ludziska, mamy kolejny poziom. Więc nawet spoko, nie? O, o, Dirman, wreszcie wróciłeś, tak tęskniłem, LeBron James, gościu. Ludziska, zostaje nam ostatnie drzewo, dawaj szybko, szybko! Zrobimy nasze pierwsze łóżko pierwszego dnia. Go, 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 go! Bo mamy, ludziska, pierwsze łóżko i patrzcie na to, nie możemy w ogóle kupić tej mapy. Normalnie szkoda, że nie możemy, bo tak by nam to się przydało, gościu. Please, jest! Mamy, mamy króliczą stopę, please, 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 die, please. Okej, let's go, mamy worek. Dobra torba, let's go. Bum, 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 bum. I mam, mamy skórę, ludziska, mamy skórę. Weźmy sobie tutaj szybko jedzenie i węgiel. Na pewno nam się przyda. Ludziska, ostatni mielek. Bum, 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 bum. Mamy pierwsze dziecko, baby. Pierwsze dziecko, co ojciec zostawił go na dziesięć lat. Gotowe skórę i dajemy szybko naszemu przyjacielowi handlarzowi i bierzemy ludziska włócznie. Let's go, baby. Mamy najlepszą broń w grze i mamy pierwsze dziecko, baby. Mamy Timiego. O nie, Dirman! Dirman, Dirman, uspokój się. Uspokój się, Dirman! Dirman, Didi, Didi, uspokój się! Wiem, że lubisz backstage moje dzieci, ale proszę nie! Bum. Jest! Please, aby to zaliczyło, please, aby to zaliczyło. Proszę! Ja nie chcę tu być kolejny dodatkowy dzień. Możemy tylko zrobić ludziska sobie czas, to jest tylko jedna rzecz. Jest! Mamy drugie łóżko, baby! O, zdążyliśmy. O, znaleźliśmy domek! Yo, baby! Drugi domek obok siebie! Już będziemy mieć tyle drewna, co jest, gościu? Będziemy mieć tyle drewna na zawsze. O, kanister, kanister, tu jest karnister. Dwa kanistry! Uważaj, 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 please, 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 please. Bierzemy ludziska kanister. O! Patrzcie, meteoryty spadają z nieba! Bierzemy sobie jeden karnister, mamy ludziska piąty poziom. Let's go, baby! Ej, chyba drugie dziecko nie istnieje.
Tu nie ma żadnego drugiego dziecka. Jeszcze kultyści atakują! No tajemnicza grupa się śmieje twojego ogniska. Gdzie jest drugie dziecko? Gdzie jest drugie dziecko? Ja tu chodzę po całej mapie i nikogo nie ma. Okej, bum, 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 bum. Mamy tu jakiś kałem, mamy tu ludziska paliwo, bum, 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 bum. Mamy sześćdziesiąt jeden, jest tak głodny. Bierzemy ludziska kunaj, bierzemy ludziska karabin. Włócznie, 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 włócznie. Okej, bum, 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 bum. Bum, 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 bum i leży kolejny kultysta, mamy ludziska klejnot. I let's go, baby, mamy to, mamy trzecie łóżko. I bum. Bo tam go tam nie ma, tu go chyba nie patrzyłem tak dokładnie. I to tam było! To było to dziecko całe! Bum, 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 bum. Mogę prawie gościu umarłem. Gościu! Siostra Timiego, ja prawie umarłem przez ciebie! Oh my god, już myślałem, że umrę. Dajcie mi jakiś bandaż. Ajaja. O, legendarna skrzynka! Please! Please, dobrą siekierę, please! Proszę, proszę, by mi było lepiej. O, pogadam rampę naftową! Wracamy dziecka do naszej bazy. Oh my god, prawie umarliśmy! Oh my god, wreszcie siostra Timiego uratowana. Bierzemy nasze wszystkie jedzenie. Ej, bom, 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 bom. O, ram, nikogo nie chcę go rama, nie, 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 ten Cristiano Ronaldo jest taki wkurzający, ale mamy ludziska pełno paliwa, gościu, no, szczerze zrobiłem szósty poziom, bom, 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 trzy, już opakułem trzy, trzy procenty, udało nam się, ludziska, szósty poziom! Bum, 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 bum i let's go, mamy szósty poziom! Okej, dziecka, idziemy po trzecie dziecko, musimy ich znaleźć, gościu, będzie takie trudne, bo jest naprawdę dobre pytanie, gdzie są te dzieci wszystkie? Bez mapy, gościu, myślę, że będzie taki łatwy challenge, ale to nie jest łatwy, to jest naprawdę trudny challenge. Bo możesz, możesz iść po całej mapie i nie znaleźć dziecka aż w nocy i potem cię Dirban Baksztu jak Didi w, no, w łóżku. O! Żelazny korpus, let's go! Dwa żelazne korpusy! O, jakie mam szczęście! Okej, musimy tylko znaleźć te trzecie i drugie dziecko. One na pewno tam nie będą. Mamy to! To jest trzecie czy drugie? To jest trzecie dziecko! O, let's go, baby! Mamy trzecie dziecko! Okej, bum! Cześć, zabijmy tego kunajem. Bum, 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 bum. Oła, oła, to uderzyło mnie. Please, please, nie zabije, nie zabije mnie. Let's go, baby! Mamy trzecie dziecko! To jest to dziecko, co widziało za dużo w łóżku ojca. Ej, zobaczcie, co dostaniemy. Okej, kolejny zestaw medyczny. Spoko, spoko, nie jest źle. To ej, naprawdę mamy teraz szczęście, tylko abyśmy nie umarli od jakichś niedźwiedzi Didi. Ej, chyba tam powinno być te dziecko. Okej, tu po... Nie no, został zestaw medyczny! Kurczę, prawie ma... O, ja zaraz umieram! Ten mnie goni cały czas! Wróciliśmy do naszej pięknej bazy. Bum, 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 bum. Bierzemy nasze całe mięso i robimy tum, tum. I masz na trzecie mamy ludziska, trz- mamy trzecie dziecko, co widziało za dużo w jego łóżku. Cóż mi lubimy ludziska gulasz!
Let's go, baby! Mamy to! Mamy gulasz wreszcie! Jest, baby! Okej, ludziska, idziemy po czwarte, ostatnie dziecko, bo naprawdę nie możemy innego rzeczy zrobić, więc po prostu idziemy po ostatnie dziecko. Mamy kunaj, mamy karabin, mamy pełno naboi do rewolwera. Masakra, jak my to speedrunujemy. Okej, ludziska, wrócili do naszej bazy, jemy sobie, ludziska, szybko gulasz a, i wraca, i odkładamy się wszystkie rzeczy z naszej wyprawy. Let's go, bierzemy całe wszystkie półki, aby zrobić naszą bazę piękną. I bum, bum, bum. I brakuje nam, ludziska, jeszcze trzy półki i będziemy mieć najbardziej bezpieczniejszą bazę w grze. Bum, mamy kolejny, ludziska, plan obronny, bum. I bum, patrzcie, mamy wypasiony plan obronny. Ej, zróbmy sobie działka rolnicze dwie na gulasz, bo potrzebuję też dużo jedzenia. Ram, Ram, uspokój się, stary, gościa, to po prostu zjeść jakieś ciasto, znaleźć jakieś dobre rzeczy. Cristiano Ronaldo! O, mamy te miejsce z najlepszą włócznią w grze. O, do kanistrów jest! Co jest? I mamy tu mamuta w ogóle, czekaj. Nie nie, kurwa, co tu się dzieje? Niedźwiedź mnie gonił przez całą grę! Skąd ty się wziąłeś? Gościu sobie niedźwiedź z randomowego miejsca zespawnował się. Oh my god, co jest? Gościu, uspokój się, stary! Dirman, uspokój się, stary! Dirman Didi się wściekł, oh my god, gościu, się prawie tak ten wystraszyłem. I bo mamy to, baby! Mamy bazę! Baby, let's go. Ej, musimy zrobić jakieś kilka gulaszy. Ja cię byłoby tak dobrze, jakbyśmy znaleźli. O, to jest dziecko ostatnie! Okej, baby, jesteśmy w naszej bazie i patrz, ile nam będzie jedzenia mamy! Co jest? Nasze wszystkie rzeczy, bum, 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 bum. I mamy... Nie, potrzebuję jeszcze jedno drewno! Nie żartuj, że potrzebuję jeszcze jedno drewno i tym jeszcze się twojego ogniska. Okej, bum, bum, bum. I robimy sobie stół rzemieślniczy i musimy jeszcze ostatni klejnot, baby. Okay, zabijamy ostatnich kultystów. Bum. Ej, chodź tutaj do tej pułapki, abyś się zadźgał na śmierć. Bum. Leży kultysta. Ej, mamy to, baby. Ostatnie łóżko. I bum, mamy to, baby. I robimy nam wszystko, gulasz robimy. O, mamy tyle jedzenia będziemy mieć. Palimy wszystkich kultystów na stosie, aby nam nie przeszkadzali w pułapkach. No i musimy trochę, no nie wiecie, rozgrzać. I mamy to pół dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, przeszliśmy bez mapy. I boom, let's go, baby! Ostatni niedźwiedź, mamy tyle mięsa, patrzcie, ile tu jest mięsa! Oh my god, ile tu jest mięsa! Let's go! Idziemy, ludziska, po ostatnie dziecko Emo Kida i mityczna skrzynka.
O, dostałem kunaj z powrotem, dzięki! Ta, taka, naprawdę, mamy takie szczęście. Weźmy sobie to ostatnie mięso i wracamy do naszej bazy z ostatnim Emokidem. Widzicie, ludziska, nie trzeba mieć mapy. Dirman, patrz na... Oh my god, Dirman, uspokój się, Didi. Didi, uspokój się, ja tylko wracam do naszej bazy. Patrz, mamy wszystkie dzieci, nie używając żadnej mapy. Siema, Dirman, lecimy. Taratan, tan, taratan, tan, pa, Dirman. Mamy to ostatnie dziecko uratowane. Bum, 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 bum. Mamy to, mamy gulasz. A, musimy tylko... Dirman, no gościu, zostało nam kilka sekund dnia, a ty chcesz mnie tak zbackshotować, gościu. Najpierw mnie weź na randkę czy coś, gościu. Didi, odejdź ode mnie. Idziemy szybko do tego nowego update'a, po te wszystkie kryształy będą nam potrzebne. A ja mam tu kilka czerwonych. Wiesz co, musimy najpierw sobie zrobić ten przepis, ile tam trzeba mieć. Wiesz co, zobaczmy, ile potrzebujemy złotych i czerwonych kryształów, aby zrobić tego najlepszego chesta w tej grze. Boom. Ile potrzebujemy, aby zrobić chesta? dziesięć czerwonych, pięć złotych, okej. I robimy to, bum, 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 bum. Ile potrzebujemy jeszcze? Potrzebujemy jeszcze cztery czerwone, cztery złote i trzy czarne. I bum, leży krab. I ciężko sobie te czarne, potrzebujemy tylko trzy czarne potrzebujemy. Okej, bum, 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 bum i mamy to. Rzucamy to bardzo wysoko. Let's go, mamy czarne, musimy jeszcze trzy złote. Mamy wystarczająco czerwonych, jeszcze trzy złote i jeden czarny. Okej, jeszcze dwa złote. Jeden złoty. A, dostałem! Oj, oj, okej, mamy. Musimy jeszcze ludziska jeszcze jeden czarny i jeden złoty klejnot. Okej, bum, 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 leży krab. I bierzemy szybko sobie ten ostatni czarny klejnot, please, aby tu dostać od razu złoty. Jest, mamy złoty! Rzucałem to w powietrze, mamy to, baby. Jeszcze kultyści idą, mamy to. Bierzemy szybko sobie ten, potrzebujemy jeszcze, potrzebujemy lawę, potrzebujemy lawę. Mamy to, baby. Mamy trzy i bierzemy szybko, robimy sobie najlepszego chesta w tej grze. I boom, mamy plan skrzyni, jesteśmy o, ostatni achievement z tego update'u, baby. Wrócimy do naszej bazy i zobaczmy, co dostaniemy z tej pięknej skrzynki. Please, coś dobrego. O, o dostałem obsydianowy body. Obs nie, to nie jest obsydian, to jest obsidian. O! I w ogóle dowiedziałem się, że jak ktoś będzie cię bił, backshotował, to po czasie będziesz mógł wybuchnąć. Ja weźmie sobie tylko szybko tego wilka, aby nas trochę uderzył. Jeden. No to będzie ludziska, jak widzimy, to się, to się ładuje po czasie i jak będziesz miał sto procent, To ten twoja zbroja wybucha i robi taki, nie wiem, wybuch i potem wszystkich zabija wokół ciebie. Ale tajemnicza grupa się twojego ogniska. Bo siostra przyjdzie sobie ćkać sobie tymi pułapkami, nie ma na to czasu, trzeba było wszystko ustawić. Okej, bum, leży kultysta, bum, czy się no scope i bum, leży ostatni kultysta. Let's go, baby. Udało nam się to zrobić. Jemy tylko sobie gulasz. A, masz jeszcze ten gulasz, jest ten gulasz! Jest taki dobry! Jest taki dobry, masz go jeść ca... Masz go jeść cały! Patrz, jaki dobry gulasz, niam do buźki! Niam, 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 niam. Bardzo dobry gulasz, bardzo dobry był. Został nam ostatni dzień, aby przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie bez mapy. Oh my gosh, ja to wszystko zjem na ostatni dzień, gościu. Na ostatni dzień wszystko zjem. Ja mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i będzie dziesięć. Oh my god! I brakuje nam ostatni dzień. No i udało nam się zrobić najlepszą skrzynkę w tej grze z nowego update'u. Więc nawet spoko, udało nam się, no naprawdę. Mamy dziecko Timmy, mamy dziecko siostry Timmy'ego, mamy dziecko, co był za dużo w łóżku Didiego. trzy, dwa, jeden! Let's go! Udało nam się przed dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie w godzin siedemdziesiąt jeden minut. O, Dirman, siema Dirman! Chcesz mój gulasz? Gulasz mam dla ciebie! Siema Dirman, jak tam życie? Idziemy szybko do niego, idziemy tam, tam, tam. Let's go, dziecka! Udało nam się przetrwać. A! Coś mnie bije! Udało nam się przetrwać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie bez mapy. Let's go, baby! Wiemy wszystkie nasze piękne gulasze. O, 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 o. Dziękuję za oglądanie. Miłego.